W miarę upływu czasu każdy komputer, niezależnie od tego, jak wydajny, zaczyna działać wolniej. To dlatego, że prędzej czy później obciążają go systemowe śmieci, błędne wpisy w rejestrze czy zbędne pliki. Na szczęście istnieją jednak narzędzia, które pozwalają zapobiegać temu procesowi. Narzędzia, dzięki którym można utrzymać swój komputer w dobrej kondycji. W tym filmie pokażę Wam, jak działa jedno z nich, czyli Ashampoo WinOptimizer 26. To program do optymalizacji systemu Windows, który ma w zanadrzu sporo użytecznych funkcji, a mimo to jest naprawdę prosty w obsłudze. Zobaczcie sami. Na początek szybki przegląd aplikacji. Jak widać, mamy tu interfejs z podziałem na szereg zakładek, które kategoryzują poszczególne funkcje, a taki układ sprawia, że łatwo się w nich odnaleźć. Fakt, że całość wyświetla się w języku polskim, oczywiście też jest na plus. Ale co ten program tak w ogóle potrafi? W skrócie, z jego pomocą zoptymalizujesz system Windows na swoim komputerze, skorzystasz z szeregu narzędzi czyszczących dyski i rejestr, odinstalujesz zbędne aplikacje, usuniesz z aplikacji prywatne dane, ale też przywrócisz przypadkowo skasowane pliki i sprawdzisz stan swoich dysków i nie tylko. Teoria to jednak tylko teoria, dlatego pokażę Wam, jak niektóre z tych funkcji działają w praktyce. W zakładce Analiza systemu, jak wskazuje nazwa, uruchomisz skanowanie, które pozwoli Ci szybko sprawdzić wszystko to, co może negatywnie wpływać na wydajność komputera. Dowiesz się, ile niepotrzebnych wpisów znajduje się w rejestrze, ilu zduplikowanych plików powinieneś się pozbyć, czy ile śladów przeglądania pozostało w Twoich internetowych przeglądarkach. Po takiej analizie wystarczy jedno kliknięcie, by zoptymalizować niezbędne ustawienia i usunąć śmieci. Na tym komputerze system Windows nie był reinstalowany od lat, no więc Ashampoo WinOptimizer 26 miał tu co robić, a mimo to poradził sobie z optymalizacją naprawdę szybko. I nie, niczego po drodze nie zepsuł. Zarówno sam system, jak i zainstalowane na nim aplikacje działały bezproblemowo. Oczywiście możesz, a nawet powinieneś sprawdzić, co takiego program oflagował i odznaczyć wszystkie te elementy, których nie chcesz się pozbywać. Trzeba się chociażby liczyć z tym, że po usunięciu wszystkich danych przeglądania zostaniesz wylogowany w przeglądarkach internetowych ze wszystkich swoich kont. Jeśli chcesz, program może też działać automatycznie. Wystarczy włączyć funkcję AutoClean, by ten czyścił wszelkie ślady sesji zaraz po każdorazowym zamknięciu programu lub przeglądarki. Funkcja LiveTune przyspieszy natomiast uruchamianie programów, np. poprzez automatyczne zamykanie zbędnych procesów, a funkcja Game Booster zamknie niepotrzebne usługi i programy na czas grania, tak aby nic nie obniżało wydajności Twojego komputera. Z jakich przydatnych funkcji możesz tutaj jeszcze skorzystać? Sprawdzisz na przykład stan Twoich dysków twardych, a to umożliwi Ci przeniesienie cennych danych jeszcze przed ich utratą na wypadek awarii nośnika. Funkcja prześledzenia rozmieszczenia danych ułatwi Ci z kolei szybkie znalezienie największych folderów i zwolnienie przestrzeni dyskowej. Jest też opcja przeprowadzenia defragmentacji dysków, czyli reorganizacji znajdujących się na nich danych w celu poprawy wydajności komputera, ale uwaga, nie defragmentuj dysków SSD, bo zaszkodzisz ich żywotności. Skoro o wydajności mowa, to Ashampoo WinOptimizer 26 pozwala też przeprowadzić test wydajności komputera i zmienić ustawienia planu zasilania oferując więcej opcji niż nawet sam system Windows. Na koniec dodam, że w zakładce Optymalizuj warto kliknąć w przycisk Uruchom Centrum Startu. Następnie otwórz zakładkę Czas startu. Tutaj dowiesz się, jak długo trwa proces uruchamiania Twojego komputera i co wpływa na ten czas. Z kolei korzystając z zakładki Autostart go nieco przyspieszysz, wyłączając uruchamianie się wybranych aplikacji wraz ze startem systemu. To oczywiście tylko te z najprzydatniejszych funkcji, bo ten program ma ich jeszcze trochę w zanadrzu. Tak, niektóre z nich powielają funkcjonalności samego Windowsa, ale zdecydowanej większości z nich sam system nie oferuje. Jak widać, dbanie o komputer nie jest trudne ani czasochłonne. Dzięki programowi Ashampoo WinOptimizer 26 nie musisz mieć żadnego technicznego doświadczenia, żeby przyspieszyć swój komputer, poprawić stabilność jego działania i jednocześnie zadbać o swoją prywatność. Zła wiadomość? Ashampoo WinOptimizer 26 jest programem płatnym. Masz jednak wybór. Możesz albo skorzystać z subskrypcji, w ramach której możesz cieszyć się możliwościami tego narzędzia nawet na 3 komputerach, albo zdecydować się na jednorazowy zakup licencji dla pojedynczego urządzenia. Poza tym musisz wiedzieć, że jeszcze przed podjęciem decyzji możesz wypróbować program zupełnie za darmo w ramach 30-dniowego okresu próbnego. Link do pobrania znajdziesz oczywiście w opisie. Dzięki za oglądanie. Cześć!